Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Dzisiaj się spotykamy na takim specjalnym drapingu z dwóch powodów. Po pierwsze, mamy już pięćdziesiąty odcinek na kanale, a drugi powód jest taki, że moje filmiki oglądaliście już sto tysięcy razy, bo właśnie taka liczba wyświetleń wskoczyła na kanał w ogólnych wyświetleniach wszystkich filmików, za co Wam bardzo, bardzo dziękuję. Na początku chciałbym pozdrowić użytkowników Zdrapki Zdrapki, Magda Kowol, Zdrapmy i Wygrajmy oraz Nikola Rutkowska. Pozostałych widzów również bardzo serdecznie pozdrawiam, a na dzisiejszy draping przygotowałem zdrapki, które w sumie najrzadziej drapaliśmy na kanale w tych wszystkich odcinkach. Czemu najrzadziej? Nigdy ich praktycznie nie widziałem w kolekturach albo po prostu nie wpadały mi w ręce, więc albo są najlepiej wykupowanymi zdrapkami, co jest ich po prostu tutaj u mnie w regionie najmniej. Oczywiście, kochani, przypominam Wam o subskrypcji kanału. Tutaj mamy całą paczkę Wielkiej Zdrapki siedem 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 jako podziękowanie dla Was za otrzymane subskrypcje, więc jeżeli na kanał wejdzie siedemset siedemdziesiąt siedem subskrypcji, to zaczynamy nasz draping. Więc łapka w górę, jeżeli filmiki Wam się podobają i, z-, i zapraszam do drapania. Dobrze, myślę, że zaczniemy sobie od tych zdrapek najtańszych. Od lotka na dobry początek. To są te nasze zdrapki. A skończymy na tej zdrapce najdroższej. O, więc tak. Tutaj musimy oczywiście znaleźć słoniczka. Mamy psa, żyrafę, pingwina i dromada. Także zdrapka przegrywa. Zdrapka druga. Dromad, pies, lew i ryba. Drugi lotek to również nie, nie daje nam wygranej. Na zdrapki przeznaczyłem dzisiaj siedemdziesiąt dwa złote. To są wszystkie zdrapki, w sumie najrzadsze, które drapaliśmy na kanale. Tutaj również nie mamy lotka. Pomysł stąd, wziął się stąd, że pod, przy, podczas zakupów zdrapek w kolektorze zauważyłem, że pani wyciąga nową paczkę zdrapek Wingo i, i Super Życie. I tak w sumie sobie zdałem sprawę, że najrzadziej drapię te zdrapki. Czwarty lotek niestety również nam nie daje wygranej, więc postanowiłem na ten odcinek specjalny, o którym mówiłem, zakupić właśnie zdrapki, które najrzadziej drapiemy na kanale. I ostatni lotek przed nami. Tutaj mamy wiewiórkę, pingwina, lwa i małpę. Także niestety zaczyna się dosyć nieciekawie, bo wszystkie pięć lotków jest przegranych. No to może Zodiak będzie przychylniejszy. On też jest z całkowicie nowej paczki. Miałem nawet możliwość wybrania znaku Zodiaku.
A że moim znakiem jest panna, więc wziąłem trzy panienki na dzisiejszy draping. Urodziny mam dwudziestego szóstego sierpnia, także z tej okazji też sobie zrobimy jakiś fajny draping na kanale. <clears throat> I tu mamy, tu musimy trzy takie same kwoty oczywiście znaleźć. Druga galaktyka. I niestety również tutaj nic nie mamy. No nieciekawie się zaczyna. Mam nadzieję, że ta tendencja się troszkę zmieni. Więc zobaczymy. Mamy tak pięćdziesiąt, pięćdziesiąt po raz drugi. No to jeszcze tylko raz i, i mamy zdrap-, zdraping zaliczony. pięć tysięcy, dwa złote po raz drugi, galaktyka i galaktyka, także tutaj też nic. Mamy dwa złote, dwadzieścia, dwa złote po raz drugi, pięćdziesiąt tysięcy galaktyka, druga galaktyka. Mamy dwa złote, cztery złote i osiemdziesiąt złotych. Także tutaj w tym zodiaku trzecim wygrywamy dwa złote. Jest to pierwsza wygrana w dzisiejszym drapingu. I przed nami jeszcze pięć razy kasa. Są to ostatnie zdrapki za dwa złote. Później przechodzimy do zdrapek za pięć. Mamy piętnaście i dwadzieścia. To jest tak dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, dwanaście, dwadzieścia dwa, czternaście i dwadzieścia sześć oraz jedenaście i trzynaście. A my mamy tak dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, jedenaście jest wygrana i czternaście, a potem jedenastką kryje się, o proszę bardzo, aż piąteczka. Czyli te zdrapki najtańsze okazały się najsłabsze jak na razie, ale ta ostatnia nam troszkę odrobiła. Dobrze, to wchodzimy w zdrapki za piątalka. Tutaj mamy wygrywające liczby i twoje liczby, czyli standard jak na większość zdrapek. Tu mamy dziewiętnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem i z naszych liczb jest tak dziewięć, trzydzieści jeden, sześć, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści, osiem, trzynaście i trzydzieści cztery, także tu bez powodzenia.
I druga sztuka, tu mamy tak jeden, trzy, dwadzieścia dwa, trzynaście, dwadzieścia jeden, dwa, osiem, jedenaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, trzy. Mamy wygraną. Zaraz zobaczymy, co tam się kryje. osiemnaście, dwadzieścia siedem, czyli tylko jedna wygrana w zdrapce, a to będzie dokładnie dziesięć złotych. Czyli w sumie na zero wychodzi, bo dwie zdrapki po pięć, tu jest wygrana dziesięć. Super. No to teraz może perły i diamenty. Ja niestety tutaj trochę zawaliłem, bo nie zauważyłem, że wszystkie główne wygrane są już wydrapane i właściwie wziąłem tylko tą jedną zdrapkę, która w sumie tylko ostatnia była, więc za dużego wyboru nie było, ale jakieś tam wygrane drugiego, trzeciego stopnia jeszcze są, więc może coś się akurat trafi. A my mamy tak, kufer, jest kufer, oj proszę bardzo, jak ładnie, od razu na pierwszym miejscu piąteczkę wygrywamy. Portfel, portfela już nie ma. Jest bukiet, czyli w sumie się opłacało, bo zdrapka wyszła na zero. A zawsze jakaś hipotetyczna szansa na wyższą wygraną była. Naszyjnik korona. Mamy perfumy, kolejne pięć złotych wygrane, no to proszę bardzo, czyli jednak ta szczęśliwa zdrapka na mnie czekała. Mamy znowu kufer, czyli jest kolejne pięć złotych, to już jest piętnaście, w monecie nic nie mamy. Jest teczka, czyli również wygrywamy pięć złotych i jest kolejny kufer i kolejne pięć złotych. Proszę bardzo, jakie to jedna zdrapka może odwrócić losy całego drapingu. Mamy pięć wygranych po pięć złotych, co daje nam dwadzieścia pięć. Sprawdźmy, czy jest taki, jest taka wartość. Jest dwadzieścia pięć złotych na zdrapce perły i diamenty. Super. Tutaj troszkę sprzątniemy, żeby nie robić bałaganu. I tutaj od razu chciałbym pozdrowić mojego stałego widza Jadzię Lewandowską, która ostatnio w komentarzu mi napisała, że jestem czyścioszek. Tak, jestem czyścioszek. Lubię, jak jest na stole czysto. Wtedy draping też wygląda troszkę ładniej. A my bierzemy teraz na drapanie ekstra pensję. To są nasze wygrywające liczby. A my mamy tak dwadzieścia dziewięć, cztery, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, jeden. Ekstra pensja po raz pierwszy. trzy, dwadzieścia osiem, siedem i siedemnaście. Także niestety tutaj nic już nie mamy.
I druga sztuka. To mamy tak dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden i osiemnaście. A my mamy tak dziewięć, sześć, piętnaście, osiemnaście, czyli jest wygrana. trzydzieści, dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa, jedenaście, czternaście i trzydzieści trzy, a pod osiemnastką kryje się u nas, no proszę bardzo, no to dzisiaj coś, dzisiaj nam się coś ładnie, duże kwoty pojawiają w tych zdrapkach, oczywiście nie licząc tych najtańszych na początku. Pięknie, tutaj mamy dwadzieścia złotych wygraną, czyli, czyli chyba już nawet jesteśmy na plusie, a przed nami jeszcze trochę zdrapek jest. No chyba że tamte następne okażą się niestety nietrafione. Dobrze. To weźmy sobie może szczęśliwe linie, teraz dla odmiany tutaj troszkę powiększę, a materiał przyspieszę, żebyście się po prostu nie zanudzili. No, dochodzimy do końca zdrapki i z tego co widzę, to niestety już tutaj nie mamy żadnej linii. Zdrapmy sobie nasze numerki, zgadza się, są różne, więc niestety szczęśliwe linie są nieszczęśliwe, więc idźmy za koleją, weźmy sobie super linię. Tak, mamy tą zdrapkę i oczywiście też przyspieszę materiał. Ok, zbliżamy się do końca zdrapki i tutaj mamy też chyba nic z tych linii nam się nie uda złożyć, tak jak w tych szczęśliwych. Także zobaczmy, jak to tu wygląda. No niestety. Także obie zdrapki liniowe są niestety dla nas przegrane. No to więc teraz weźmy sobie podwójną kasę. Takich zdrapek mamy dwie. I tutaj musimy znaleźć dwie lub trzy takie same kwoty. trzydzieści trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, czyli tutaj już się wygrana dla nas jakaś kryje. Zobaczmy, dodrapmy zdrapkę do końca i wrócimy do tego. Tutaj już nic nie mamy, grę piąta, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy również nic. Tutaj również, gra siódma, czterdzieści, siedemnaście, trzydzieści trzy, nic nie ma. Tutaj w grze ósmej również nie. I ostatnia trzynaście, dwadzieścia jeden, osiemnaście, nie ma nic. A w grze drugiej kryje się dla nas piąteczka, czyli tutaj zdrapka jest na zero. I ta druga sztuka dwadzieścia siedem, o, no proszę bardzo, czyli jednak te rzadkie zdrapki się dzisiaj do nas uśmiechnęły. Tutaj mamy wygraną. W grze drugiej już nie ma nic. W grze trzeciej też nie. Gra czwarta również nic. Gra piąta dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, trzynaście nic. Gra szósta też nic nie ma. W grze siódmej mamy trzydzieści trzy, trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, czyli pusto. trzydzieści jeden, czterdzieści, trzydzieści dwa nic nie mamy. dwanaście, dwadzieścia dziewięć i dziewiętnaście, czyli tutaj w grze pierwszej również jest wygrana, a naszą wygraną także piątka. Super, obie podwójne kasy się okazały szczęśliwe, idą do naszej kupki z wygranymi. I zostały nam jeszcze dwie zdrapki Wingo i jedno super życie, więc super życie jest najdroższą zdrapką za dyszkę, zostawimy ją na koniec. A teraz sobie zrobimy zdrapkę Wingo. Tutaj niestety nic nie mamy. Jeszcze dodrapmy sobie bonus. Mamy win i prezent, czyli zdrapka wydaje się być przegraną, bo nie mamy żadnej linii pionowej, poziomej, ani żadnych rogów. Tutaj w bonusie również nic. Ok, i druga zdrapeczka. Chociaż jednak nie, bo dodrapałem sobie teraz numery seryjne i z, y, literki kontrolne i są trzy razy takie same, czyli jednak coś wygrywamy. Ano wygrywamy, ponieważ mamy tutaj linię. A ja sobie tutaj błędnie założyłem, że ten stop się w sumie nie liczy. Więc na zdrapce mamy jednak trzy złote wygraną. Super, dobrze, więc ta druga teraz Wingo wchodzi do nas i lecimy. Tutaj mamy tą linię, o. Czyli też wygrywamy trzy złote. Rewelacja. Będziemy częściej ten Wingo drapać na kanale. Dobrze, więc przed nami ostatnia zdrapka, jest to super życie, zadyszkę. Tutaj mamy wygrywające liczby i twoje liczby. Więc oczywiście zasady jak w większości zdrapek. I mamy tak dwanaście, trzydzieści cztery, dziewiętnaście, czterdzieści dwa i dwadzieścia cztery. No i szukamy tych naszych liczb. Mamy tak trzydzieści osiem, super rok, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, jeden, pięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści sześć, trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, na razie nic się nam nie udało znaleźć, czternaście, trzydzieści sześć, czterdzieści trzy, dwadzieścia siedem, szesnaście, siedemnaście i ostatnia szansa czterdzieści osiem. Także tutaj niestety nie było na końcu boom. Zdrapka nam nie dała wielkiej wygranej. Dobrze, więc to by było na tyle. Przejdźmy do podsumowania odcinka. Zainwestowaliśmy dzisiaj w zdrapki, które najrzadziej drapaliśmy na kanale, siedemdziesiąt cztery złote. To są nasze zdrapki wygrywające i liczymy nasze wygrane. Tu mamy tak dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, czterdzieści. Tutaj jest dwadzieścia pięć, czyli mamy sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt osiem złotych. Także cztery złote na plusie. Jak na taką ilość zdrapek jestem bardzo, bardzo zadowolony. Dzięki Wam bardzo za y, wspólne drapanie, za oglądanie odcinków. Y, zapraszam Was w czwartek, drugiego sierpnia na premierę zdrapki Milion złotych w banku. To będzie zdrapka za dwadzieścia złotych. Więc oczywiście w południe zapraszam Was na ten premierowy odcinek. I jeżeli podobają Wam się moje filmiki, dajcie łapkę w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Zostawcie jakiś też miły komentarz. Dzięki Wam bardzo jeszcze raz i zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia. Cześć!